Formacja młodzieży dla Kościoła katolickiego zawsze była szczególnie ważna. Tym bardziej w tej formacji ważnym elementem jest przygotowanie do sakramentu bierzmowania. Cieszymy się zatem, że powstają ciągle nowe inicjatywy dotyczące przygotowania młodzieży do dojrzałości chrześcijańskiej. Jedną z takich inicjatyw jest kulturalne bierzmowanie. Tak nazwano takie spotkania i eventy związane z młodzieżą, która przygotowuje się do bierzmowania, formuje się w parafiach, chce poznać prawdy chrześcijańskiej wiary.
Czy wiara może się obejść bez kultury? Może, ale co to za wiara? Czy kultura może się obejść bez wiary? Też może. Ale co to za kultura? Żyjemy w czasach, kiedy jest i będzie coraz większy deficyt na wiarę. Artykuł deficytowy rośnie w cenę. Zachęcam wszystkich księży, rady parafialne do zainteresowania się projektem Kulturalne Bierzmowanie.
Owocne i twórcze spotkanie Ewangelii z kulturą prowadzi do prawdziwego postępu. Zależy nam na tym, aby poprzez kulturalne bierzmowanie pokazać ludziom relację z Panem Bogiem. Dlatego też stajemy się częścią Federacji Kultury Polskiej, takiej organizacji, która zrzesza szerokie grono artystów chrześcijańskich i chcemy wspólnie w Polsce i w Europie być taką przeciwwagą dla kultury masowej.
Myślę, że bardzo może pomóc w przygotowaniu do bierzmowania, choćby ze względu na to, żeby pokazać młodym ludziom, że Kościół to nie tylko to, co się dzieje w świątyni, tylko Kościół to wspólnota ludzi wierzących, zarówno tych, którzy podczas tych wydarzeń mówią świadectwa, zarówno zespołu, który gra, treści, które można przekazać.
One pozwalają zobaczyć osobom, które często nie mają styczności z Kościołem, jednak inną twarz Kościoła, czyli osób wierzących, które takie kulturalne bierzmowanie tworzą.
Inicjatorzy kulturalnego bierzmowania proponują nie tylko suche wykłady czy spotkania, ale przede wszystkim spotkanie z kulturą chrześcijańską, z muzyką, ze świadectwem, prezentacją wspólnot. Są to zatem spotkania, które głęboko wchodzą w doświadczenie młodzieży i pokazują Kościół jako wspólnotę. Wspólnotę radosną, piękną, wspólnotę, która się chce formować i która dla Chrystusa pragnie się spotykać. Zachęcam zatem, aby zapoznać się z tą inicjatywą, ponieważ właśnie kulturalne bierzmowanie to jedna z nowych inicjatyw w Kościele katolickim dotyczących formacji młodzieży na tak ważnym etapie jej rozwoju wiary.
Co za dzień, co za niespodzianka, to dzieje się naprawdę. Co za dzień, co za niespodzianka, sam Pan Bóg ma do mnie sprawę. Co za dzień, co za niespodzianka, to dzieje się naprawdę.
Są tacy, którzy szydzą, że bierzmowanie to jest oficjalne pożegnanie z Kościołem w obecności lokalnego biskupa, ale na szczęście są też tacy, którzy wierzą, że może być to spotkanie z żywym, kochającym, przytulającym Bogiem, który jest po stronie młodych. Z serca polecam projekt Kulturalne Bierzmowanie. Marcin Jakimowicz, dziennikarz.
Co za dzień, co za niespodzianka, sam Pan Bóg ma do mnie sprawę. Co za dzień, co za niespodzianka, to dzieje się naprawdę. Co za dzień, co za niespodzianka, sam Pan Bóg ma do mnie sprawę. Co za dzień, co za niespodzianka, to dzieje się naprawdę.